Cześć, tu XHardX'a, dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. E, I dzisiaj jestem z Trolixem.
Witam, witam.
E, no i pogramy sobie w tak zwane otwórz i graj, czyli po prostu będę otwierał skrzynkę i te postacie, które nam wylecą, tymi będziemy grać na duo. I ta mapa jest właśnie specyficzna i najlepiej jakby wypadł Barley i Dynamike, bo te, to są najlepsze dwie postacie na, na tą mapę. I ogólnie wpadajcie do mojego klubu Mordy XHardX'a. Jak widzicie, cały czas, cały czas się rozwija. Ba- bardzo mocno się rozwija, widzicie, dziewięćdziesięciu pięciu graczy jest. I podnosimy próg, do tysiąca już podnieśliśmy próg. Także musicie szybko wbijać te tysiąc puch, żebym was przypadkiem nie wywalił. No chyba że jesteście dość aktywni, no to jak widzicie tutaj tą Emilkę bym najchętniej teraz wywalił, ale poczekam, aż będzie sto, sto graczy, no bo widzicie, jedną dobę nieaktywna i mało puch, no to wiecie. A dużo jest też widzów, którzy mają więcej puch. I ogólnie wbijajcie również na Discorda, bo bardzo często gram z, z widzami z, na Discord, z Discordem. E, no i oczywiście na live'iku z Discordem jest też, także możecie też, też na Facebooka wbić. No i ogólnie e, może dzisiaj jeszcze będzie live'ik, ale nie wiem właśnie jak to będzie. E, zobaczymy. E, I możecie też wysyłać donaty, e, macie link w opisie, bo już troszkę donate'ów poszło, także za, e, za co wam bardzo dziękuję, za te donate'y. E, dobra, to co? Otwieramy pierwszą skrzynię. Co myślisz, co wypadnie?
Nowa postać.
Nowa postać, ale by była beka, nie? Dobra, Bo, Bo i Karl.
Bo. Karl. Ja mogę Bo. Mam ósmy power.
Karl i Bo, dobra.
Ósmy power mam.
Ósmy, a ja mam który Karla? Mam piąty.
Karla, ja mam, ja mam siódmy.
A mam piąty, a Bo też mam siódmy, a Bo mam siódmy. No właśnie, no to ja będę, wezmę Bo.
Ja mam ósmy. No to dobra, to ja wezmę Karla.
No spróbujemy. W sumie tak, tak słabo nie dropnęło w sumie, aż tak.
Dobra. Taki naj, najlepszy Poco i
Tak, Poco i, i jakieś gówno jeszcze.
<clears throat>
El Poco i kto jeszcze tam? Wiem, wiem, rozwalę tutaj.
i Bibi.
W sumie nie wiem, ta Bibi nie jest aż tak słaba.
Jest.
No niby tak, ale zależy, którą masz rankę, nie? Mam nadzieję, że nie przegramy, bo nie chcę mi się odbijać tym, bo później tych puch. Dobra, na spokojnie, na spokojnie teraz będziemy grać, na spokojnie.
Jestem osomjechani. Uuu, ale go podjechaliśmy.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Brawo, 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 mordo.
Ale wiedziałem, że po tej partii opłacało się iść i to
Czekaj, bo tu już kozaczą, zobacz. Jak rozwali, to szybko strzelamy. Dobra, już, kurde, strzelamy. Kurda, no kurda. Dobra, dawaj, brawo.
łatwo.
Brawo, brawo, tylko uważaj, bo teraz ta szelka pieprzona. Dobra, zabiłem gówniarza, bo kozaczy tutaj.
Dobra. No spokojnie, ze spokojem.
Ze spokojem, tak, dokładnie.
No i chyba będzie wiek już czuję.
Chyba będzie winek, no zobaczcie, no kurde, no. Tylko uważaj, teraz...
Jak, jak widzicie, to już pomału odrabiamy sobie te puchy, to straciliśmy.
No, bo straciliśmy dużo puch na Siege'u. Nie grajcie Siege, Siege'a, bo to jest, Siege to jest gówno.
W nocy, w nocy.
No w nocy, w nocy to po prostu jak coś, jacyś jakieś pachołki głupie grają, nie?
To jest w ogóle.
Nie grajcie, pamiętajcie.
Siege to jest tam.
Nie ma.
Nie ma nikogo, nie ma. Tu są, tu są, dawaj ty.
Mi się wydaje, że tu są. O właśnie.
No wiem, bo widziałem, że do krzaka wlazła ta Shelly.
No nie widziałem, ale podejrzewałem.
Aha, dobra, dawaj ty z jednej strony, ja z drugiej. Gościa nie ma, klepa, klepa, nie ma typa.
Ohoho.
Nie, bo właśnie dużo bije właśnie, na tyle parkubów.
I tak miałem sześć tysięcy, także na easy. Tu jest?
No.
Nie ma.
Tam jest Szelka i kruk.
O, ale dostał.
No ale dostał i boom, i buła.
Oho.
W ogóle nie wiem, co ta Shelly usiłuje zrobić, nie wiem. Myślała, że super mocno.
Ja z drugiej strony, ja z drugiej strony, trzeba go zajmować.
No dobra, już gościa nie ma. Po co kozaczył? Po co tu przychodzili, nie? Mogli nas zostawić spokój.
No łatwo.
No i łatwo, no i łatwo.
No spokojem.
Bo jest w sumie bardzo fajną postacią. Też ci się pewnie podoba, nie?
No.
No i kolejny chyba team.
Nie no, nie podoba mi się, nie?
Nie, nie podoba ci się?
A ty nie jestem gejem.
No ja wiem. A skąd wiesz, że to jest chłopak? Może to jest dziewczyna? Tylko wiesz, przybrana.
No widać.
Transwestyta może to jest.
<laughs> To było dobre. Co, co?
No, co tu się dzieje?
Ale dwadzieścia lata.
No panowie. W ogóle...
Dwa tysiące to...
Czemu dwa teamy? Jeszcze gdzie jest ten jeden? Się kiterają. To są, to jest jeden z rodzajów psów, że się kitrają, tylko czekają, aż się powybijają wszyscy.
Dobra.
Znaczy... Można tak... Co jest?
Myślałem, że jest tutaj, tu po lewej.
Co jest? Gdzie on był?
Trzeba no zginął sam.
Aha, no to nieźle.
Dobra. No i tak, o, to, i sam poszedł zginąć.
No i pięknie.
I tacy gracze w Shadow są oczekiwani.
No i... T... No. No. Takich graczy można szanować, bo idą ginąć, nie przedłużają meczu, nie wiadomo po co.
No właśnie, dokładnie.
Dobra.
Dobra, ja sobie już wiem.
Dobra, otwieramy kolejną skrzynię, zobaczymy, co teraz wydropi.
Patrz, już tu.
Uwaga. Dobra, ty grasz Goldem, ja gram Barleyem.
trzynaście. Dobra.
O, Bull, Bull i ten.
O, i ból.
O, i dwa tikety.
O, to bóle, bo muszę odrobić puchy. O, brakuje mi drugie miejsce mi wystarczy, albo pierwsze.
Dobra, to on Bull, a ja biorę Dynamite, yy, Barleya.
Ja bulem.
Ja też troszkę teraz straciłem.
Bo ty lepiej grasz Barleyem według mnie chyba.
Wiem, no i lubię Barleya.
Bo ja tak... Ja, bardziej ja Dynamike'iem lepiej gram, mi się wydaje.
Na tą mapę Barley jak najbardziej. Mhm.
Bo Barleyem tak...
No. Dobra, dawaj, jedziemy.
No.
No już kliknąłem, dobra.
<laughs> Moje opóźnienie z tym, o.
Wow.
osiem, dziesięć.
Po co masz włączoną nagrywarkę?
Na pewno gram lepiej Dynamike'iem niż tym. No bo sobie to mam tak, nie włączałem.
A, dobra. Ktoś nas ogląda, to pozdrawiam ty, y, kolegę, który ogląda.
O, tu dwie skrzynie i tam dwie skrzynie.
Może M P Games, nie wiem.
No nie!
Podejrzewam, że tak.
Najgorzej.
Napisz w komentarzu, czy to ty oglądałeś ten, ten mecz. Jak nie, no to... to nie. Id, idzie tu, idzie tu, zobacz. Kurna, patrz, patrz, patrz.
Widzisz to, widzisz to, ale tu idzie.
Udało się.
Patrz to. O.
Zginąłem, bo chciałem zebrać parę cubów. Dużo osób tam jest. Uciekaj, uciekaj. Uciekaj, bo z każdej strony. No, idź, idź na dół, idź na dół. Nie no, kurde, trzy sekundy. Nie no, fuck. Ja pitole, no.
Dobra, nie udało. No psy, no, wiadomo.
Psy, no psiarstwo, wiadomo. Psiarstwo góruje teraz w tej grze. Dobra. Jeszcze jedną może skrzynkę otworzymy.
Żeby były przynajmniej trzy mecze. No i dobra, uwaga, czym będziemy teraz grać? Dobra, teraz ja zagram Goldem. Ty za... O, Leon.
No, ja nie.
Leon i Crow. No nie, najgorzej.
A ja nie mogę, mam dwudziestą rangę.
Możesz, tylko musimy się postarać, serio.
Nie.
No dawaj, no bo no nie masz Crowa.
Ale Leonem jak przegram, to...
Nie, nie możesz przegrać, dawaj, damy radę. Się chowamy i nie, nie raszujemy.
Ja.
Pamiętaj. Uwaga, to jest mega ryzyko.
To chociaż trzecie miejsce chcę.
No właśnie, o to chodzi. Trzecie miejsce i, i Dawid i Trolix będzie wybawiony.
Nic mi nie mów o tym. Nie. Jak tylko...
Napiszcie w komentarzach powodzenia dla Trolixa.
Jak ja spadnę do dwudziestej rangi. Tak, tak jak Shelly, mam pięćset dwie puchy.
A ile cię... O nie.
Przynajmniej. Bo na Leonie.
Na spokojnie, musimy na spokojnie.
Na Shadow sobie wbiłem, ale mam teraz stresa, nie mega.
No.
Nie wiem, czy to się opłaca teraz tak.
Dobra, nie, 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 nie raszuj tak. Dobra, uciekaj, uciekaj.
Bo nie ma sensu. I, idziemy, idziemy stąd. Nie, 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 nie padaczkujemy się z nimi, nie, nie ma zginąć.
Wiem. Dobra, dawaj, dobra, dobra.
No, za bardzo się pocę, wiesz.
Idzie, idzie Karl jeszcze z drugiej strony. Dobra, uwaga.
Nie, ja, ja idę stąd, bo tu jest Dynamike. O, jest jeden team zginął. Dobrze, dobrze.
Dobrze, jeszcze jeden team. I Trolix będzie wybawiony.
Karl tu jest.
Ja oczywiście wolę, żeby było na przykład pierwsze miejsce. No nie.
Patrz to, dziesięć H P.
N- nie mogłem podejść, bo teraz jak podejdą.
Kurczę! Dobrze, dobrze. O, bądź tu w krzakach, bądź tu w krzakach.
Tylko mam nadzieję, że tu nie przyjdą. O dwóch graczy ogląda nas.
Ma super moc. O, to ty, to ty wczytaj się w krzakach, ja coś tam zrobię, dobra?
Dobra, ty będziesz chodził, ja będę w krzakach.
Idź do tego krzaka po prawej, tam do góry. Błagam, jeszcze jeden. Nie, bo dwa teamy muszą zginąć. No bo, bo ja będę na, na minucie, dwudziesta ranga minus jeden.
Nie, jeszcze jeden. No ale minus jeden, minus... No to przecież i tak będziesz miał.
O, no to nic się nie stanie takiego.
No. Dobra, uwaga. Czy Trolix sprosta wyzwaniu?
Albo chodź tutaj nawet. Tu, bo później do chmury cię zauważą.
Żeby teraz nie, nie, nie przegrać. Nie, uważaj, uważaj. Ja bym na twoim miejscu w ogóle nie raszował.
I pójdę sobie supermocą, siema.
Uważaj na tego. Nie raszuj na nikogo, bo to się nie opłaca. Wybiją się, powiedz, że się wybije ten team.
To już jeden team ginie, jest!
Jest, dobra. Trolix już jest uradowany.
Nie, jeszcze nie do końca.
Stracona pucha to i tak nic nie będzie.
Kurde, ginąłem. Ale tam już jeden team, jeden team zginął, bo tylko trzy paczki były.
Nie, dobra. Ej, dobra, może się wybiją. Zobaczymy. Tylko nie, no nie na nas, no idźcie tam po prostu, nawalajcie się.
Cio, nie wychodź, nie wychodź.
Wiem, wiem.
Nie, o, o, nie, nie o co chodzi.
Wiem, wiem, wiem o co, wiem o co chodzi, wiem. Teraz czy ten Jin tu podejdzie, będzie chciał... Ta.
Kurde, ja się tu odrodzę, nie odrodzę.
Wiedziałem, że będzie chciał. No. Ej, a dawaj teraz. Nie no, kurna.
Pomocy, pomocy, pomóż, pomóż, możesz go rozwalić.
Czekaj, tam Jin też jest.
Wyskoczył na niego i...
No kurna, no jakimś prawem, no jaki fuks.
A.
Dobra, ale chociaż nie, nie straciłeś tylu puch.
Nie, zero mam.
No zero, no właśnie, to się nie traci.
Co? A wcześniej miałem minus jeden.
Dobra, ale...
A, to może miałem więcej punktów.
No, może miałeś.
pięćset dziesięć?
Dobra, Trolix się cieszy, nie?
O.
Że nic nie, nic nie straci w dwóch. Dobra. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, bo nie chcę więcej yy, skrzyń tracić, bo wiecie, na opening zbieram. No i jeszcze raz powiem, wbijajcie do klubu, yy, bo już zaraz yy, nie będzie miejsc. No i możecie donaty wysyłać, bo za donaty są yy, te yy, senior albo na moderator, ale to pięć złotych. Także yy, to by było na tyle i ogólnie pozdrawiam M P Gamesa.
No i co? Ja się z wami żegnam. Cześć!
Nara.